Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku mojego kanału. Dzisiaj pod innym szyldem, Karolina Szyszka i taki szyld teraz już zostanie. Dzisiaj wyjątkowy dzień, zawsze tak mówię. Jedziemy do Katowic, bo w Katowicach 4Design Days, czyli targi dla architektów, targi właściwie nie tylko. Dzisiaj akurat dla profesjonalistów jest właśnie taki dedykowany dzień, więc jedziemy z całym zespołem grupy NONO. Co tam ciekawego, czy coś nowego, czy czymś możemy się zainspirować. I zapraszam Was na relację. Jeżeli nie mieliście czasu, żeby się tam pojawić, no to wystarczy, że zobaczycie ten odcinek. Zapraszam.
Projektowaniem wnętrz w mojej pracowni nie zajmuję się sama. Każdy architekt w moim zespole uczestniczy we wszystkich etapach projektowania. Dlatego na wszelkie eventy staramy się jeździć razem, by wszyscy mogli być na bieżąco z nowinkami projektowymi.
Dojechaliśmy, zaparkowaliśmy i idziemy podbijać targi 4Design Days. <laughs> Idziemy się zarejestrować. Chodźcie. Jesteśmy, mamy identyfikatory.
Eventów wnętrzarskich w Polsce jest mnóstwo, począwszy od małych, lokalnych spotkań w siedzibach firm, aż po większe imprezy, takie jak właśnie 4Design Days czy najbardziej znane i oblegane Warsaw Home. Pamiętajmy jednak, że warto swoje horyzonty poszerzyć o zagraniczne targi. Ale o tym innym razem. Dzisiaj odwiedzamy katowicki Spodek. Producenci robią cuda, by przyciągnąć naszą uwagę. Przyciągają kulinarnymi pokazami, pięknymi hostessami czy jazzowymi koncertami. Choć bardzo doceniam zaangażowanie, staram się jednak podchodzić do tego całego cyrku na chłodno, skupiając się na tym, co najważniejsze. Ogromną radość sprawiła mi ekspozycja z moodboardami, które pięknymi kompozycjami przemycały produkty firmy. Moja pracownia również pracuje na moodboardach, więc ta ekspozycja trafiła do mojego serca.
Oglądając ekspozycję, staram się dotknąć wszystkiego. Otwieram szafki, zerkam do środka, pod spód. Poznanie produktu od podszewki zagwarantuje mi nie tylko wrażeniowo ładne wnętrze, ale również rozwiązania funkcjonalne i sprawne technicznie.
Tutaj mamy fajną kuchnię, która ma fronty wyfrezowane z przodu w takie małe fale. No i bardzo ciekawe jest to, że mamy również lakierowany front w środku. To jest bardzo ładne wykończenie. No i rzadko się tak robi, bo wiadomo, że to podnosi koszty każdej kuchni. Mamy wrażenie, że blat jest uniesiony ponad frontami, a dzieje się to dzięki temu, że są korpusy obniżone, mamy wrzuconą tutaj listwę. Ona do tego jest jeszcze piękna, szczotkowana złota, więc wszystko pasuje nam pięknie do uchwytów. No miodzio, bardzo mi się podoba. To jest blat z podwieszonym zlewem. Tym razem mamy zlew w złocie, więc on świetnie pasuje do całej dekoracji kuchennej i do złotych uchwytów. Mamy dość cienki blat, tutaj akurat kamienny. I właśnie tak jak widzicie, tutaj ten zlew jest wpuszczony poniżej, więc to wygląda bardzo elegancko. Do tego bateria w kolorze oczywiście zlewu i jeszcze fajne podświetlenie tutaj. W każdej kuchni, jeżeli tylko miejsce nam pozwala, fajnie zaaranżować otwarte półki, które pomogą nam wyeksponować dekoracyjne rzeczy. I tutaj mamy właśnie taki regał. Do tego piękna tapeta.
Na tegorocznych targach zdecydowanie dominowały tematy łazienkowe. Zaprezentowano mnóstwo ceramiki, baterii i płytek. Biała ceramika często była podkreślana kolorowym tłem.
Przy wannie wolno stojącej zawsze pojawia się pytanie, gdzie ja będę układać te wszystkie moje kosmetyki, te peelingi, żele i tak dalej. I tutaj Laufen proponuje bardzo funkcjonalne rozwiązanie. Wanna już ma wbudowaną półkę i do tego ma jeszcze element mobilny, który możemy sobie układać obok i korzystać z kosmetyków, które są na półeczce.
Oglądając ekspozycję, zawsze staram się dopytywać o ceny, by w przyszłości mieć pojęcie o dopasowywaniu produktu do wskazanego budżetu na urządzane wnętrze. Nigdy jednak sytuacja nie jest prosta, bo producenci podają ceny netto, katalogowe i na przykład jeszcze w euro, co niewiele nam mówi. Ostateczna cena zależy również od ilości zamawianych materiałów, transportu, montażu. Wiadomo, każdy walczy o swoje, a ja jako przedsiębiorca jak najbardziej to rozumiem. Każdy na swoim biznesie chce dobrze zarabiać. Dlatego wyjazdy na targi to dla mnie również budowanie relacji z handlowcami po to, by w przyszłości móc negocjować dobre ceny dla moich klientów.
Plastik i szkło. Jaki jest koszt takiego zestawu?
Wyłącznik taki natynkowy około 200 zł.
Tak. Już komplet. Z tym szkłem, z klawiszem, okej. To spoko, fajne. O, to fajne jest. Tak. Jezu, uwielbiam tą łuskę rybią.
Jakbyśmy projektowały Northfish, to mamy.
W sumie spoko.
Fajna.
To jest marmurowe, nie? Zarąbiste. Powiem wam, że te mozaiki to mają coś w sobie. Jest we mnie jakaś taka część taka hamptonowa, taki
Mozaikowa.
Głęboko skrywana.
hamptonowy duch. Tak. Tutaj również z firmy Vigo mamy frezowane fronty, ale one mają inny już przekrój. Nie są taką falbanką, tylko takie uskoki mają ostrzejsze. I to też jest MDF frezowany. Tutaj mamy wstawioną fajną taką czarną listwę, która jednocześnie jest uchwytem. Mamy dystans między blatem a frontem, czyli trochę analogicznie do tej poprzedniej zielonej kuchni. No ale to, co mi się bardzo podoba w tej kuchni, to kolorystyka, czyli ciemne, ziemiste barwy plus drewno. Bardzo fajne, autentyczne rozwiązania, a człowiek przecież najbardziej lubi to, co jest związane z naturą. Każdy marzy o tym, żeby w kuchni mieć mnóstwo miejsca do przechowywania, a tego typu systemy ułatwiają wyciąganie makaronów, mąki, segregowanie. Łatwe to jest w sprzątaniu i wszystko jest bardzo przejrzyste. O wow, jaką mozaikę zrobili. Zapraszam Was na stanowisko, stoisko Tubądzina. Widzę, że są jakieś nowości. Tutaj jest chyba nowość, mozaika, czyli wypełnienie fugi właściwie i tą kolorystykę fugi możemy sobie wybrać i mamy taki ciekawy kształt. W kompozycji z różem pięknie.
U Tubądzina dzisiaj duże formaty. Zresztą w ogóle teraz jest tendencja do wykorzystywania wielkich formatów w łazienkach, na podłogach. To nam oczywiście daje bardziej taki minimalistyczny i monumentalny klimat. No i do tego znikają fugi, które zawsze są trudne w czyszczeniu. Kolejnym trendem są oczywiście wzory kamienne, czyli wszystkie użylenia, pojawiają się brązy. Tutaj mamy propozycję w szarości, matową, czerń, ale tym razem w połysku, czyli coś bardziej zdobnego, eleganckiego dla osób, które lubią rozwiązania bardziej glamurowe. Tak samo mozaiki tego typu bardzo pięknie potrafią ozdobić łazienki, ale i nie tylko, bo tak samo możemy taką mozaikę przecież zastosować w kuchni. Proszę mi powiedzieć, to jest beton, prawdziwy beton, nie?
Tak.
Bo to już jest, z czego to jest zrobione?
Cementowe.
Cementowe.
Mhm. Wizytówkę z adresem.
I mogą Państwo podesłać po prostu.
Kogoś zaleci? Podeślemy wzorniczek taki betonu.
Mhm. Klamki, wbrew pozorom, bardzo ważny temat. I czasem wybierając klamki, naprawdę można zwariować, bo jest ogromny wybór. Chromowane, szczotkowane, czarne. Teraz bardzo też często złote się pojawiają. No i oczywiście istotny jest kształt, który wpływa na komfort trzymania klamki. Niektórzy wolą ten bardziej ostry, inni bardziej opływowy. Są też oczywiście klamki stylizowane. A nam się podobają chyba te najbardziej minimalistyczne standardowo. Ta jest bardzo fajna, WCS. Są różne wybarwienia.
U wielu producentów mamy swoich zaprzyjaźnionych handlowców, którzy obsługują nas, przekazują na bieżąco informacje o nowościach. Poruszamy również kwestie techniczne produktów, które są dla mnie niezbędną wiedzą we współpracy z wykonawcami na budowie.
System Blue i system Red, który pomaga nam filtrować wodę. Nie musimy wtedy kupować wody butelkowanej. Jesteśmy ekologiczni i możemy pić wodę gazowaną, niegazowaną, lekko gazowaną i oczywiście wodę wrzącą, 99 stopni. I to wszystko jest obsługiwane przez ich baterie. Tu jest woda taka z wodociągu.
Ta z wodociągu zwykła, możemy umyć ręce, garki, cokolwiek, a tutaj mamy właśnie ten.
Mhm.
Co jest istotne, to środkiem idzie w rzeczywistości ten system filtrowania. Jak pani tutaj zobaczy, to perlator jest taki i tym woda płynie, jeżeli chodzi o filtr, czyli jest odseparowany kanał wodny.
Aha, aha. Mhm.
Tam z drugiej strony jest pokazane dwie tak jakby, dwa kanały tak jakby w środku, nie?
Czyli są dwa rurki. Okej. Mhm.
Na targach staram się poznawać nowe marki oraz zgłębiać wiedzę na temat już wcześniej znanych producentów. Jednak zwracam uwagę nie tylko na nowości, ale również wygląd stoiska czy obsługę. Wiele marek znam od lat, więc z uwagą obserwuję ich rozwój. Cenię marki, które idą z duchem czasu, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klienta. Trzeba przyznać, że niektóre stoiska robiły wrażenie, jednak sporo z obecnych producentów ma jeszcze lekcje do odrobienia. Nie ma co ukrywać, konkurencja jest ogromna, więc naprawdę warto powalczyć o piękne stoisko.
Jezu, to lastriko jest świetne.
O, to jest wyszło właśnie, podjęłem panią kolorystykę i można pod palcem wyczuć różnicę struktury.
O, takie.
Daję klientowi, proszę.
Do Rala to wybieramy?
NCS, RAL, wszystko.
Fajne.
Na bogato.
Jestem pod wrażeniem.
Fajne, super.
Dobrze.
Nie no.
O, ładne.
No, nieźle.
I są te, i można.
A właśnie jak...
Bez dylatacji.
Teraz idziemy zobaczyć stoisko, do którego zawsze chętnie wracamy. Carpets and More, czyli coś, co jest przyjemne dla stopy. Tutaj znajdziemy dywany, produkty, które są ze szlachetnych materiałów, czyli wełna, bawełna, moher, eukaliptus. Mamy tutaj propozycje bardziej budżetowe, ale też te ekskluzywne. Także ceny są bardzo różne, wzory też. Wszystko do wyboru, do koloru. Zobaczcie, co nowego w Carpets and More. Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Udało się dotrzeć do nas.
Tak, tak.
Przejrzałyśmy nowości?
Ja przeglądałam. Trochę nie wszystko chyba, ale bo jest dużo.
Dziewczyny nie. Tak.
A dziewczyny?
Tak?
Tu dla jakiegoś artysty.
O, tutaj mamy pokazane, w jaki sposób możemy zrobić ten dywan na ścianę.
No piękne są te kwiaty.
I ten muszę pokazać, bo ten jest mój ulubiony.
Te frezowane to są dywany, tak?
Tak. To jest to, ten to jest ten, który jest.
Kurczę, te kolorowe strasznie mi się podobają.
I bardzo, tak.
Mhm.
O, to.
No, ten ładny.
Ten, no tak, ten tu już tak.
No i ten z tym srebrnym może by takie wyszło do nich.
No. To by coś było w ich W tych linkach, które wysłałam, tam on jest. To jest Splendor.
Dobra. Opoczno 5+ za zieloną ekspozycję w toalecie. Drewno na podłodze. Kolejny materiał, który uwielbiamy. Bardzo dużo wzorów, kolorów, możliwości projektowych. Wszystko w zależności od potrzeb klienta, dla każdego coś fajnego. No i oczywiście tutaj mamy duże dechy. Zobaczcie, mają fajną obróbkę, taką troszeczkę rustic. Są mniej selekcjonowane, są bardziej unikatowe, więcej charakteru drewna.
Propozycja, na którą na pewno każdy zwróciłby uwagę i ciężko przejść obok tego obojętnie. Deska w różnych kolorach. Tak naprawdę deskę możemy wybarwić w każdym kolorze z palety RAL. To jest indywidualne zamówienie, więc na pewno cena jest wyższa. I tutaj, moi drodzy, od 700 zł metr kwadratowy netto, także to jest rzeczywiście zdecydowanie produkt premium. I dalej patrząc, również mamy takie droższe produkty, bo to są deski, które są obijane i postarzane przez fachowców, którzy robią to naprawdę najlepiej i dzięki temu mamy wrażenie, że te deski są naprawdę stare. Świetny materiał do kamienic, do miejsc, w którym chcemy podkreślić historyczny charakter wnętrza. Mamy różne kształty, mamy jodełkę węgierską, mamy jodełkę francuską, klasyczną, no i oczywiście różne wybarwienia. Bardzo podoba mi się ten biały kolor. Tutaj w zależności oczywiście od koloru, wzoru, ułożenia, ceny startują od 280 zł za metr kwadratowy netto. No i oczywiście wiadomo, do tego musimy sobie doliczyć montaż, inne bajery, także cena podłogi na pewno jest wyższa. I oczywiście tutaj poza tymi propozycjami jeszcze chciałam wspomnieć o kasetonach, bo są to rozwiązania, które bardzo mi się podobają i chętnie umieściłabym je w naszych projektach. Czekamy na taki temat. Geometryczne wzory są w różnym wybarwieniu. Większe kasetony, mniejsze. Przepięknie to wygląda na dużej powierzchni, do dużej rezydencji, do apartamentu. Myślę, że to jest trend, który powoli wchodzi na rynek. Myślę, że zwłaszcza krakowski, bo tutaj takie artystyczne trochę środowisko i gdzieś w jakiejś kamienicy, blisko centrum, blisko rynku, może Kazimierz, coś takiego świetnie by się sprawdziło. O, jest jacuzzi. Szukamy teraz opcji jacuzzi, bo mamy projekt z łazienką w stylu spa. Nasi klienci wymarzyli sobie, że będą mieć w domu dwuosobowe jacuzzi. Zapraszam!
Chcąc być na bieżąco z wnętrzarskimi trendami oraz chcąc biegle posługiwać się w dostępnych na rynku produktach, koniecznym jest odwiedzanie eventów wnętrzarskich. Dla mnie wyjazd na targi jest nie tylko oderwaniem od biurowo-budowlanego życia, ale przede wszystkim to czas na edukację.
Jesteśmy na stoisku Heticha i tutaj fajne bajery, elementy, które pomagają nam obsługiwać szafki i udostępniać to, co jest w środku. Fajna rzecz, lodówka na tak zwany tipon. Nareszcie to się gdzieś pojawiło. Zobaczcie, nie mamy uchwytu, naciskamy, lodówka nam się otwiera, proszę bardzo, i też się zamknie sama.
Także bajer, nie musimy mieć uchwytu, więc możemy mieć minimalistyczną, prostą formę. Delikatnie naciskamy. Siła nacisku jest do regulacji, a to wszystko dzieje się dzięki temu, że mamy tutaj system, który potrzebuje zasilania i on obsługuje nam prąd lodówki. I jeszcze fajna rzecz, jeżeli zdarzy nam się, że lodówka nam się uchyli i nie otworzymy jej, to ona za chwilę sama się zamknie.
80 kg na jedną nogę. Może pan robić bark, może pan robić całą wyspę, podnosić całe narożniki na przykład, zamiast wykorzystywać lemansy czy tam jakieś.
O! Jeżeli ktoś zapyta mnie, czy warto zobaczyć to wydarzenie, odpowiem tak, choć ta impreza jest dla mnie skrótem z targów Warsaw Home. Nie znajdziemy tutaj megatrendów czy perełek designu. Trzeba przyznać, że to miejsce ma potencjał, ale czuję lekki niedosyt. Wszystkie ekspozycje są nasze, przeszliśmy wszystkie <clears throat> interesujące nas punkty, miejsca. Teraz bardzo głodni zmierzamy na jakiś pyszny obiad. Wykorzystamy jeszcze chwilę, że jest piękne słońce w Katowicach. Jedziemy zjeść coś dobrego. Byłam na tych targach już trzeci raz z rzędu, więc mogę porównać targi z perspektywy czasu. Mam wrażenie, że poprzednie edycje były lepsze. Tym razem targi zostały zdominowane przez łazienkowe tematy, natomiast bardzo mało było ekspozycji z oświetleniem i mobilnymi meblami, takimi jak krzesła, stoły czy sofy. Czy ktoś z Was był na targach w Katowicach i zgodzi się ze mną? A może macie zupełnie inne zdanie? Napiszcie o tym w komentarzach. Tak czy inaczej, cieszę się, że mogłam być w Katowicach. Choć przywitała nas ponura pogoda, Katowice żegnają nas pięknym, zachodzącym słońcem. Katowice, do zobaczenia za rok. A z Wami widzę się za tydzień. Pamiętajcie, że subskrypcje są niezwykle ważne, jeżeli chcecie być na bieżąco z moją vlogową aktywnością.